Szczęść Boże! Witam serdecznie w nowym miesiącu, w październiku. Właściwie w październiku chciałabym wprowadzić Was w ascezę myśli. Na początku, żeby to wszystko było tak bardzo może logicznie poukładane, musimy zadać sobie pytanie, po co asceza myśli? Do czego ma nas doprowadzić? I tutaj chciałabym doprowadzić właśnie po co asceza myśli, po co jakby patrzenie, jakie myśli się we mnie pojawiają, po to, żeby na modlitwie usłyszeć słowa Chrystusa, po to, żeby na modlitwie zostać oświeconym Jego światłem. Musimy, jakby to powiedzieć, w tym swoim ogródku zrobić takie małe porządki, wyrwać chwasty, żeby to, co dobre i to, co się rodzi z dobrego słowa Chrystusa, mogło po prostu w nas zakiełkować. I tu jest jasno określony cel. Musimy także zobaczyć na to, może tak na początku, że myśli pojawiają się od dobrego, od złego ducha, ale także od nas samych. I tu musimy jakby w sobie zacząć rozróżniać. Co jeszcze z ogólnych takich bardzo wiadomości, to musimy także zerknąć, zobaczyć, jakby skupić naszą uwagę na tym, że pokusa, która może się pojawiać w nas, myśl, która może się w nas pojawiać, od razu nie jest grzechem. Jeżeli nie dajemy na to przyzwolenia, jeżeli, jakby to powiedzieć, odepchniemy tą myśl, zostawimy ją, wtedy tylko ta pokusa pozostanie pokusą. Jeżeli damy przyzwolenie jej, stanie się grzechem. Więc ważny jest jakby też nasz akt po prostu i decyzja, co z tym zrobimy. Także kolejnym jakby takim momentem bardzo ważnym jest rozróżnienie, że uczucia, które się także w nas pojawiają, nie są po prostu grzechem. To już mówiliśmy sobie, że właśnie czy zazdrość, czy gniew, który w nas jest, nie jest od razu grzechem, bo warto zobaczyć właśnie, co z nim zrobimy, tak? Czy ta zazdrość zostanie pozytywnie wykorzystywana do rozwoju, czy gniew. Także zostanie pozytywnie jakby przez nas wykorzystane, żeby na przykład postawić jakieś granice, czy coś zmienić w swoim życiu. I głównym takim tekstem, który bym dzisiaj chciała zatrzymać się i też na ten miesiąc tak naprawdę, żebyśmy się przy nim zatrzymały, to właściwie jest fragment mówiący o kuszeniu Chrystusa na pustyni. To jest Ewangelia, weźmy ten fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, czwarty rozdział, od pierwszego do trzynastego wersetu.
Chciałabym, żebyśmy zobaczyły, że Jezus oczywiście pełen Ducha Świętego e, powraca z nad Jordanu i Duch prowadzi go po pustyni. A później znów mamy napisane dokładnie w czternastym wersecie, już troszeczkę dalej, że Jezus powrócił w mocy Ducha do Galilei. Więc Duch Święty go prowadzi. To jest też bardzo ważne, to co mówiłam na początku, że, że właśnie naszym celem jest to, żeby być otwartym i przyjmować natchnienia Boże, żeby przyjmować Jego światło, żeby iść za Duchem Świętym. I zauważmy to, że w tym krótkim fragmencie, kiedy to szatan kusi Jezusa, Jezus odpowiada mu fragmentami z psalmów. I to jest też, też bardzo ważne. Dlaczego? Bo dla nas w tych wszystkich różnych myślach, które pochodzą od złego, które się w nas pojawiają, możemy przeciwdziałać właśnie rozważając Pismo Święte, właśnie dobierając odpowiedni cytat do konkretnej pokusy, do konkretnej myśli, która w nas drąży. To bardzo proste. Na przykład ktoś bardzo mocno nas zrani, może w nas pracować właśnie ten cytat, kiedy Jezus mówi: przebaczajcie sobie, tak jak i ja, jak Bóg wam przebaczył. To może być kiedy, momentem, kiedy ja odpieram tą pokusę zawiści, nienawiści, odpłaty złem za zło i biorę ten dobry fragment, który we mnie pracuje i skupiam się na nim. I myślę nad tym fragmentem. I jestem obecny na modlitwie przy Bogu z tym fragmentem. Dzięki temu szatan nie wyrwie mnie z tej modlitwy gdzieś daleko, daleko, idąc właśnie tak od tej pierwszej myśli, gdzieś właśnie od tej, nie wiem, zawiści czy czego poczucia krzywdy, gdzieś daleko, daleko dalej. Też jak o tym mówię, to od razu możemy zatrzymać się także na tym, żebyśmy badali swoje myśli. To znaczy, może być tak, że możemy zacząć od tego, że coś pojawia się w nas, jakaś myśl i od razu zadajemy sobie pytanie, dokąd ona nas prowadzi.
To potrzeba, potrzeba w nas dużej czujności, kiedy faktycznie zaczynamy mówić sobie, aha, dobrze, jest, pojawia się we mnie myśl, ale dokąd ona prowadzi? Prześledzam jakby, śledzę całą drogę, gdzie by mogła ona mnie zaprowadzić i wtedy widzę, czy prowadzi mnie w dobrym kierunku, czy w złym. Oczywiście to jest taka idealna bardzo y, propozycja, bo zazwyczaj będziemy się znajdowali trochę w takiej drugiej sytuacji, to znaczy w takiej, kiedy pojawi się w nas myśl, my pójdziemy za nią i nagle zobaczymy, że no, ta myśl całkiem nas wyprowadziła w złym kierunku, podjęliś, podjęłyśmy złe decyzje y, i wtedy warto od razu nie przekreślać tej sytuacji, tylko zobaczyć to opatrznościowo, że, że Bóg także dopuszcza te pokusy, żeby nas wzmocnić. Teraz możemy się zatrzymać i powiedzieć, aha, pojawiła się we mnie taka myśl, tak, pielęgnowałem, pielęgnowałam ją, gdzieś tam w środku zaczęłam podejmować takie i takie decyzje. Aha, drugi raz będę wiedziała, że ta konkretna myśl może mnie zaprowadzić, do, będzie miała takie konsekwencje w moim życiu. Czyli już jakby zaczynam patrzeć na myśli, które pojawiają się we mnie pod tym kątem, że już wiem, czy prowadzą mnie do dobrego, czy do złego i mogę wtedy wcześniej zareagować, bo już uczę się nawet na swoim grzechu, nawet na swojej słabości, złych decyzjach, uczę się właśnie jakby rozpoznawać myśli i bądź przyjmować je, bądź właśnie odcinać. Wiem, że na razie może mówię tak bardzo ogólnie, ale w tych kolejnych tygodniach um, otrzymacie ode mnie właśnie te osiem myśli według Ewagriusza z Pontu, które pojawiają się w człowieku. I także zobaczycie, jakie konkretna, konkretna myśl podsuwa pokusy, jakie formy przybiera myślenia i także tam będą podane środki zaradcze, jak poradzić sobie właśnie z tym, żeby tą, tą pokusę czy myśl zostawić. Ale także pamiętajcie o tym, że właśnie na daną myśl, na daną pokusę warto znaleźć fragment z Pisma Świętego, żeby ten, to Słowo Boże było tarczą przeciw złemu. I teraz zobaczmy właśnie ten fragment o kuszeniu Jezusa. W ogóle Ewagriusz z Pontu, jeszcze przed tym, zanim zaczniemy rozważać ten fragment, mówi, że do walki właściwie szatan daje nam takie pierwsze myśli i są to żądze obżarstwa, chciwość pieniądza i zachęta do szukania ludzkiej chwały. I mówi, że te właśnie trzy pokusy, trzy myśli podsunął szatan Zbawicielowi. Czyli żeby kamienie stały się chlebem, obiecywał także cały świat, jeśli tylko Jezus odda mu pokłon.
I jeśli Jezus miałby posłuchać szatana, to on dozna chwały, nie ucierpi wskutek upadku. I jakby zobaczymy teraz odpowiedź Jezusa, tak? Jezus mu odpowiedział, kiedy mówił właśnie szatan o tym, żeby kamienie stały się chlebem, czyli jakby tutaj widział głód Jezusa, bo przez te czterdzieści dni, po upływie tych czterdziestu dni nic nie jadł i nic nie pił, był głodny, ale Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek. Odpiera tą pokusę. Później, kiedy mówił mu szatan, żeby tylko oddał mu hołd, a wszystko będzie właśnie jego, to odpowiada Jezus, Panu Bogu Twemu będziesz oddawał hołd i tylko Jego będziesz czcił. I dalej, kiedy szatan już proponuje jakby właśnie, żeby rzucił się z tego narożnika, i sam, co ciekawe, szatan także cytuje fragment Pisma Świętego, mówi, przecież jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, przecież napisano, swoim aniołom wyda polecenie o tobie, żeby cię strzegli oraz na rękach będą cię nosić, abyś nie uraził o kamień swej nogi. I Jezus mu odparł, powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Twego Boga. Tu jest bardzo też ciekawe, żebyśmy zobaczyły, że także szatan posługuje się Słowem Bożym. Także szatan chce jakby, żebyśmy nieprawidłowo interpretowały Pismo Święte. I dlatego stąd, kiedy zobaczymy te trzy pokusy, właśnie obżarstwo, chciwość i próżność, czy po prostu pychę, to możemy zobaczyć, że tylko właśnie z czystym sercem, z sercem wolnym, z sercem pełnym pokory, może to Słowo Boże w nas odbijać się właśnie w takiej przezroczystej tafli. Jeżeli ta tafla naszego serca jest wzburzona, jeżeli ta właśnie tafla jest wzburzona przez namiętności, to także czytanie Słowa Bożego będzie jakby utrudnione, tak? Po prostu będzie jakoś zniekształcone, że tutaj szatan będzie próbował, żebyśmy inaczej interpretowały Pismo.
Także widzimy, że Chrystus odpiera jakby te, te ataki szatana właśnie fragmentami z Pisma. I to jest naprawdę, stąd się bierze tak tradycja ojców pustyni, którzy mówili, że pociskami właśnie dla złego jest Słowo Boże, tak? Tymi pociskami jakby i bronią jest Słowo Boże. I oni zazwyczaj na różne myśli, które się w nich pojawiały, pokusy, właśnie odpowiadają fragmentami z Pisma Świętego. Właściwie dużo sobie jeszcze różnych rzeczy zapisałam. Co jeszcze chciałabym podkreślić? Na pewno to jeszcze, że kiedy upadniemy, kiedy nie powiedzie nam się, żebyśmy też zobaczyły, że szatan będzie nas jakby na modlitwie znów podsuwał myśli, że jesteśmy do niczego, że znowu nam się nie udało. I to warto także zobaczyć, że, że mogą to pochodzić także myśli i od nas samych także, bo może być taka struktura naszego serca, ale także od szatana. I także żebyśmy zobaczyły, że kiedy będziemy patrzeć na swoje myśli, na to, do czego nas prowadzą, to żebyśmy też nie popadały w pychę, że faktycznie mogą nas się pojawiać myśli, że, że jak dużo się nauczyłyśmy, jak pięknie nam idzie, jak jesteśmy zdolne i tak dalej. No to może się przerodzić właśnie w, w pychę, w jakby kiedy będziemy jeszcze dalej porównywać się z innymi, kiedy będziemy właśnie wynosić się nad innych. Zobaczmy właśnie te, te takie trochę, jakbym powiedziała, widełki pomiędzy taką złym myśleniem o sobie i pomiędzy także pychą. Także z-, z-, zobaczmy to także na modlitwie, w tych różnych zmaganiach z myślami. Oczywiście te myśli będą jeszcze podane, jest ich właściwie osiem. Ja mówię na razie o tych trzech, o tych trzech, żebyśmy mogły zobaczyć w sobie właśnie chciwość, obżarstwo i pychę. Te trzy, z których wszystkie pozostałe się rodzą. Zostańmy na razie z tym. Za tydzień będą kolejne myśli, które już podam, napiszę w mailu. Wtedy będziemy mogły szczegółowo rozważyć. Na razie postarajmy się przez ten tydzień zwrócić większą uwagę na to, jakie myśli się w nas pojawiają. Myślę, że po tej konferencji właśnie o milczeniu, jest to bardzo dobry czas na ascezę myśli, bo kiedy już troszeczkę weszłyśmy w milczenie wewnętrzne, łatwiej nam będzie zobaczyć w sobie po prostu właśnie te myśli, które się pojawiają. Bo kiedy panuje w nas taka burza jak na morzu, no to trudno jest w nas właściwie burza emocji, burza myśli, trudno jest jakby skupić się i zobaczyć, co tam się w środku w nas dzieje. Czasami bardzo dużo czasu nam schodzi, kiedy my sobie dopiero uświadomimy, że aha, to się wydarzyło, to się we mnie dzieje, no myślę tak o tej sytuacji, tutaj tak. Dobrze, to jest, jest, są takie momenty burz, ale właśnie warto też zatrzymać się właśnie na tym milczeniu wewnętrznym, jeszcze raz, może dzisiaj, żeby móc skupić się też na tych myślach, które do nas przychodzą. Bo dzięki temu także będziemy odpowiadać na natchnienia Ducha Świętego, będziemy otwarte na działanie Ducha Świętego i będziemy podejmować jakby no, działania, które za sprawą Ducha Świętego Bóg, Bóg chce, abyśmy pełnili Jego wolę. I to jest właśnie przepiękne, że ta, ta praktyka ascezy prowadzi nas właśnie do jeszcze mm, większego pełnienia woli Bożej. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia. Modlę się za Was i także sama proszę o modlitwę w tym czasie. Dziękuję Wam bardzo. Z Bogiem. Do zobaczenia.